Hej, czy wiedzieliście, że pistacje to nie tylko przekąska, ale mogą też zrobić kawowy hit? A co jeśli połączymy je z matchą, czyli zieloną herbatą znaną ze swojej mocy antyoksydantów? Dziś pokażę Wam, jak w dwie minuty i dwadzieścia minut oczekiwania w Thermomixie zamienić proste składniki w pyszną pistacjową matcha latte, idealną na każdą porę dnia. Zaczynamy od zmiksowania niesolonych łuskanych pistacji, które nadają lekko słodkiego i kremowego smaku. Dodajemy odrobinę białej czekolady, bo kto by się jej nie oparł, a do tego mleko i oczywiście super zdrową matchę. Thermomix zrobi całą robotę od emulsji po idealną piankę. Wyobraźcie sobie ten smak: pistacje, czekolada i matcha w jednej szklance. Brzmi jak deser? A to jest napój. To małe cudo nie tylko pobudza, ale też rozpieszcza podniebienie i wzbudza zachwyt gości. Jeśli chcecie zaskoczyć rodzinę albo przyjaciół czymś wyjątkowym, spróbujcie tej pistacjowej matcha latte. A na koniec, jeśli chcecie więcej takich przepisów, nie zapomnijcie zaobserwować mnie i napisać w komentarzu, co chcecie zobaczyć następnym razem. Gotowi? To zaczynamy!